Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Jakie etui pasuje do folii, twardej folii, hybrydowej folii, chyba lepszej niż oryginalnej folii do Samsung Galaxy S10, właśnie do niego. Czyli potestujmy sobie, co możemy założyć do tego produktu z tyłu na nasz smartfon, czyli Samsunga Galaxy S10 Plus. U mnie etui jak zwykle pod dostatkiem, folia no już się trochę odbąbelkowała, ale to jeszcze trochę, więc na to nie zwracajmy uwagi. Lecimy, lecimy, sprawdzamy, co pasuje, co nie. Może tym razem zaczniemy od Wrinkle. Zacznijmy od modelu Fusion X. Trzeba brać pod uwagę, że folia jest no dość, nie ma za dużo miejsca w temacie tego, że może gdzieś to odchodzić. No i przyjrzyjmy się, jak to będzie w przypadku Fusion X. Tak teoretycznie, od razu już odeszła, więc widzicie. To już nawet nie patrzymy dalej na Fusion X. Ta folia, twarda folia, no nie będzie pasowała, więc pierwsza próba nieudana. Lecimy dalej. Wrinkle Onyx. Jak będzie z Wrinkle Onyx? Czy będzie pasował? Problem jest taki, że większość chyba etui nachodzić będzie na tą folię. I zależy od szczęścia. Przy pierwszym założeniu będzie dobrze, bo widzę, że praktycznie folia jest schowana pod case'em, ale wiem, że tego typu rzeczy po jakimś czasie mogą puszczać, co się już dzieje po dociśnięciu tu, więc również Onyx też jest na nie do tego produktu Thora, THOR Guarda. Dobra, ostatni Fusion bez Xa, też od Wrinkle. Czy nam spasuje, czy będzie się działo to samo? Już jest podważanie, docisnąłem tylko w rogu. Wy to może tutaj widzicie. Nie, też nie pasuje. Dobra, trudno. Może Gear 4. Otóż to ten model na B. On też dość bogato nachodzi na różki. I sobie dociśnijmy i już to samo się dzieje, czyli dzieje się nam to zła rzecz, czyli nam odchodzi, więc tutaj też odpada. Muszę dociskać po każdym takim użyciu. Wiadomo, wy tego nie będziecie robić u siebie, raz założycie, jest ok. Ja to klikam parę razy, więc myślę, że ten drugi nawet tego przezroczystego nie zakładam, to jest identyczne, tylko że przezroczysta opcja, więc też jest na nie. Dobra, coś, żebyśmy mogli może dopasować. Sprawdźmy Nillkin Nature Tempered Case, czy będzie współgrał z tym produktem od Thora. No i tu będzie ok.
Case jest na tyle mało, nachodzi nam na różki ekranu, że praktycznie przyciskania gdziekolwiek, cokolwiek robienie powoduje to, że pasuje. Czyli do Thora Nillkin jest na tak. No to lećmy dalej. Eiger. Eiger North Case, czyli bardziej pancerna wersja. Tu myślę, że może już być na nie. Zakładamy. No jest tak na wcisk. Przyciskam, nic się nie podnosi. No ale to będzie case ewentualnego ryzyka, bo może, no chociaż tu się coś podnosi. No nie polecałbym, może fajny, no i nie mamy ostrości, już ją mamy. Fajny, ale nie. To bym się zastanowił. Mokolo. Ten taki śmieszny. I to śmieszne Mokolo. To, że się głupio wkłada od dołu. Ale po założeniu jest ok, z racji tego, że ono nie nachodzi na ekran. Więc pasuje tak, jak być powinno. Z każdej strony jest jeszcze trochę miejsca, więc ten case na tak akurat. Dobra, zdejmijmy sobie go. To już mamy Mokolo, mamy te rzeczy. No to może teraz z zanadrza. Mophie. Coś a la Wrinkle Slim. Trochę może nawet cięższe moim zdaniem, ale tu wciska się, wchodzi. Będzie bezproblemowo, bo nigdzie nie nachodzi na ten produkt Thora, więc to będzie na tak. Mophie, czyli takie cienkie tematy jak najbardziej będą pasowały. Nasze polskie Bewoody, czy case'y od Bewooda wejdą, spasują się, będą pasowały. No jest dobrze. Z racji tego, że tu tylko one delikatnie są do góry zrobione, delikatnie wchodzą, to już mi się w ogóle samo z siebie ono odkleja. No ale tak to jest, jak naście case'ów, które nie pasują, założę. Ale do Bewoodów powinno być na tak. Dobra. Mamy te Bewoody. Tu trzeba sobie organizować miejsce. Przejdźmy do Samsungów. Pierwsze co? Clear View Cover. Czy Clear View Cover nada się? Nada się bardzo dobrze. Tu nie mam zastrzeżeń. No bo on praktycznie nie nachodzi nigdzie do góry, jest tylko podpięty. Dobrze, to będzie dobre. Jako alternatywa ewentualnie tej oryginalnej folii. To myślę, że tylko będzie formalnością zobaczenie, czy LED cover od Samsunga pasuje, ale na bank też jest dobrze.
Nie ma co gadać. Pasuje. Dobra, zostały nam Spigeny i Łagi. Zobaczmy Spigeny. Spigen pierwszy, Liquid Air. Czy pierwszy Spigen będzie pasował? Jak pierwszy będzie pasował, to będą pasować, myślę, że wszystkie. Jak pierwszy nie, no to może być ciężko. A już widzę, że jest ciężko, bo nie wiem, czy widzicie, tylko dotknąłem, od razu idzie mi w górę. Może gdzieś tu minimalnie się szkło, folia ta przesunęła, ale no jak już się podnosi, no to ja bym odradzał. Więc Liquid Air na nie, więc myślę, że chyba każdy Spigen będzie tak samo. Teraz mamy Lemona. Dobra, jak będzie w nim, wrzućmy go. I czy nam podnosi, czy nam nie podnosi. No nie, no tu mi zachodzi. Może ja je minimalnie w jedną stronę założyłem, chociaż z racji montażu z tą fajną rameczką nie powinno być problemu. Ale no ja bym się zastanawiał. W Spigenach może być ten tor problematyczny. Jest za blisko. A jeżeli case jest zbyt blisko folii, no to jest efekt taki, że no kupicie nową folię albo nowego case'a. Następnie mamy Neo Hybrid. Akurat ten mój taki w wersji gunmetalowej. No i tu powiem Wam, że jakoś to na wcisk weszło, nawet nie podnosi się. No jest szansa. Kwestia jeszcze dokładności i dokładnego wyśrodkowania go, chociaż starałem się jak mogłem, jak to zwykle. Mógłby pasować, tak to nazwijmy, do tego caseiwa ten tor. O, komentarz od kogoś, został bohaterem. Będzie w filmie. Odpowiemy później. Następny. S10 Plus Ultra Hybrid, znaczy się Spigen Ultra Hybrid dla S10 Plus. Wrzucamy. No i Ultra Hybrid no nie podnosi nic za bardzo. Tu już jest lekko podniesione z racji już molestowania tego produktu Tora. Teraz przerzucając między jednym a drugim case'em. No więc na Ultra Hybrid można by się skusić. Można by się skusić, ale założyć raz i nigdy więcej nie zdejmować, bo to zawsze męczy tego typu produkty, które mamy na ekranach. Następnie mamy Hybrid NX, również od Spigena. Zakładamy, testujemy. Hybryda NX-owa. Ona jest tak zrobiona, że te krańce... No nie, no dobra, już z drugiej strony nawet już podnosi. No to nie. No to hybryda NX, dziękujemy. Nie pasuje do tego typu rozwiązania. Dobra. I mamy ostatniego Spigenka. Muszę sięgnąć łapą. Jest to Thin Fit. Thin Fit pasuje do wszystkiego. Praktycznie w ciemno można brać. Jeżeli tylko szukacie takiej zwykłej, czarnej, prostej otulinki, on jest dobry. Pod tym względem więc Spigeny przejrzeliśmy. Część pasuje, część nie. No i łagi.
Ostatnia półka. Plazma. UAG model Plazma. UAG cechują się tym, że są dobrze zabudowane. Trochę nachodzą na ekrany, ale będzie pasować. Jak dobrze sobie go założycie, folia się wyśrodkuje idealnie, no to będzie działać. Mimo że to jest pancerny UAG, zabudowany Apache. Dobra, następny UAG, model Monarch. Wrzucamy go. Ciach, ciach, ciach. Dobra. I UAG Monarch też jest ok. Też pasuje do Thora. Nie mam zastrzeżeń. I ostatni UAG Pathfinder SE. Po założeniu, a tego lepiej wciska się od dołu. No, tutaj no, będzie fajniej, łatwiej. Po założeniu też pasuje. Nic nie podnosi. Bardzo ładne zgranie. Tak jak być powinno. No więc część tylko Spigenów nie pasuje nam do Thora. A dziwne. Chociaż no Spigeny czasami są dosyć ciasne, to właśnie kwestia. Jeżeli szukacie takiej alternatywnej folii THOR GUARDa, to jeżeli chcecie kupić do niej etui, wiecie już jakie pasuje. Macie jakieś pytania? Oczywiście piszcie w komentarzach. Na dole linki do społeczności. Oczywiście zajrzyjcie do całej playlisty odnośnie akcesoriów dla S10, bo każdy z tych produktów, które tu widzicie, można wyrwać taniej, ale trzeba znać kod, który jest w filmach, więc sobie tam zobaczcie odnośnie czego, gdzie taniej można go kupić. Dobra, tyle w tym temacie, czyli co pasuje do THOR GUARDa, wiecie, dla S10 z plusem. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!